Witam Państwa w dzisiejszym wydaniu magazynu Liga Max. Za nami piętnasta kolejka spotkań w piłkarskiej czwartej lidze. Sporo się działo, ale przede wszystkim w Koszalinie. Gwardia Koszalin mierzyła się na własnym stadionie z Iną Goleniów. Faworytem wydawała się drużyna koszalińska, która aktualnie zajmuje trzecie miejsce, a Ina Goleniów to zespół, który no w zasadzie nie jest już zagrożony spadkiem, ma sporą przewagę nad strefą spadkową, ale też nie jest zagrożony tym, żeby bić się o, o awans. To zespół, który plasuje się tuż za ligową czołówką, no i na pewno jest to wymagający przeciwnik. Jak się okazało w meczu w Koszalinie faktycznie tym wymagającym przeciwnikiem jest. Nie było łatwo, ale ostatecznie Gwardia zainkasowała komplet punktów. Zobaczmy skrót z tego spotkania. Gwardia Koszalin podejmowała Inę Goleniów. W piętnastej kolejce spotkań w piłkarskiej czwartej lidze Gwardia Koszalin podejmowała Inę Goleniów. Gwardziści na miejscu trzecim, Ina tuż za ligową czołówką. Zapowiadała się ciekawa konfrontacja. Gwardziści nadal, by liczyć się w walce o awans i pierwsze miejsce, muszą w każdym spotkaniu walczyć o zwycięstwo. Natomiast rywal jest coraz bliżej zapewnienia sobie utrzymania na tym szczeblu. Początek spotkania w ataku zespół koszański. Jest okazja. Próbował Milanowski, ten strzał był jednak obroniony. Jeszcze poprawka. Ostatecznie z sytuacją radzą sobie defensorzy Iny. Kolejna okazja dla zespołu koszańskiego. Spore zamieszanie w polu karnym, ale ostatecznie gwardziści nie oddali nawet strzału na bramkę Adriana Hengera. Tym razem Ina w ofensywie. Zdążył całą sytuację zasekurować, ale niezbyt pewnie. Piotrowski ostatecznie jednak wyjaśnił całą sytuację. Gwardziści. Obst. Próbował strzelić piłkę w pole karne. Jeszcze próba Gabriela Szygendy. Ten strzał jednak nieudany. Tym razem próbowali zawodnicy z Goleniowa. Sygnalizowali, że piłkę poza boisko ostatecznie wybił zawodnik Gwardii. Sędzia był zupełnie innego zdania. Ponownie ekipa z Goleniowa. Nie było spalonego według arbitra i ostatecznie nie udało się nawet oddać strzału na bramkę Kazimierczaka. W akcji ofensywnej, jak widzą Państwo, Adrian Kranz.
Tym razem w ofensywie zespół koszaliński. Jest okazja Piotr Pierzchała, który zapędził się pod pole karne rywali, ale ten strzał był nieudany. Próbował Patryk Smykowski. Masłowski. Cybula. Jest okazja, Cybula uderza, broni Henger. Tym razem Ina w ofensywie. Ten strzał bardzo niecelny. Stały fragment gry dla zespołu koszalińskiego. Mocno strzelona piłka w pole karne. Pewnie interweniuje Adrian Henger. W ataku goście jest dobra okazja. Nie było tam faul, tak uznał arbiter, a strzał w tej sytuacji Tomasza Boruckiego był zablokowany. Tym razem Cybula w polu karnym, Adrian Cybula, ale tutaj żaden z zawodników Gwardii nie wbiegł na to zagranie. Jeszcze nie koniec akcji. Piotrowski, zablokowany strzał. Rozpędzają się gwardziści. Od razu dośrodkowanie Henger wybija piłkę przed pole karne. Kolejna akcja zespołu koszańskiego. Masłowski zablokowana. Jest okazja, Masłowski w polu karnym. Przełożył piłkę, świetnie broni Henger. Nie koniec tej akcji zespołu koszańskiego. Szygenda zablokowane, ostatecznie tylko auto dla zespołu koszańskiego. Ponownie gwardziści. Smykowski w pole karne, Henger, Cybula. I tutaj świetna obrona Hengera, ale arbiter dopatrzył się zagrania piłki ręką któregoś z obrońców i podyktował rzut karny.
Mam rękę, a w następstwie rzut karny w czterdziestej drugiej minucie dla drużyny gospodarzy.
Rzut karny dla zespołu koszańskiego, Mateusz Piotrowski. Pewnie wykonana jedenastka i mamy bramkę na jeden do zera tuż przed końcem pierwszej części meczu.
I mamy pierwszą bramkę w dzisiejszym meczu, strzelcem bramki Mateusz Piotrowski.
Druga połowa spotkania. Ton grze nadawali gwardziści. Masłowski świetnie minął dwóch rywali, ale wypuścił sobie za mocno piłkę, a ta padła łupem Hengera. Gospodarze. Jest okazja, mocny ten strzał. Próbował Szygenda, ostatecznie broni Henger.
Sporadycznie Ina w ataku, ale też groźnie. Ale tutaj świetnym ślizgiem popisał się Gabriel Szygenda, blokując całą sytuację. W ataku zespół koszaliński Cybula. No i arbiter nie miał tutaj wątpliwości, podyktował rzut karny za ten faul. Nie była to groźna sytuacja, daleko od bramki. No ale takie są przepisy, że faul w polu karnym to rzut karny i arbiter był bardzo blisko całej sytuacji.
Będziemy
Ponownie Mateusz Piotrowski i jest bramka na dwa do zera dla zespołu koszalińskiego.
mamy drugą bramkę w dzisiejszym meczu i strzelcem bramki Mateusz Piotrowski.
Było jeszcze sporo czasu na to, żeby ewentualnie Ina mogła tutaj powalczyć o korzystniejszy rezultat, albo Gwardia o to, żeby powiększyć przewagę. Gwardziści przed pole karne. Piotrowski uderzenie, zablokowany ten strzał przez obrońców Iny. I z tego jest kontra, ale niezbyt długa. Gwardziści. Jest okazja, niezłe to zagranie, ale ostatecznie bardzo przytomne zachowanie stopera Iny Goleniów ratuje całą sytuację. Rzut rożny dla zespołu koszalińskiego. Obst. To świetna okazja dla zespołu koszalińskiego. Cezary Zalewski ostatecznie przegrywa pojedynek z Hengerem. Świetna kolejna okazja gwardzistów. Jest okazja, no nie miał dzisiaj dobrego dnia. Cezary Zalewski. Kolejna świetna okazja niewykorzystana. Dobry przechwyt piłki. Jest okazja. No wydawało się, że ewentualnie był faulowany w tej sytuacji Damian Mosiejko, ale nie. Arbiter uznał, że to była próba wymuszenia rzutu karnego. Żółta kartka dla Mosiejki, a dodatkowo była to druga żółta kartka, w efekcie czerwona i gwardziści musieli grać w osłabieniu. Mimo wszystko Gwardia nadal walczyła o kolejne gole. No niezbyt udane to zagranie, łatwa strata gwardzistów. Tym razem nieco lepiej. Faulowany w tej sytuacji z numerem trzynastym w zespole koszalińskim Igor Męcnarowski. Rzut wolny dla zespołu koszalińskiego. Szygenda.
szesnastki.
Obst. Bardzo ten strzał niecelny. Tym razem staje fragment gry dla Iny. Stara się wykorzystać grę w przewadze.
Była tutaj spora przepychanka, ale arbiter ostatecznie nie zauważył tam żadnego faulu. Jeszcze stały fragment gry dla Iny. Nic z tego nie wynikło. Ostatecznie Gwardia wygrywa z Iną Goleniów dwa do zera.
Mecz nie był łatwy, natomiast trzeba wziąć pod uwagę już te boiska, które są bardzo grząskie. Ja uważam, że zawodnicy od pierwszej minuty grali bardzo, na takim bardzo wysokim tempie. Chcieliśmy bardzo szybko strzelić bramkę, ustawić ten mecz. Dążyliśmy do tych, do tej właśnie do tego, do tej pierwszej bramki i uważam, że tych sytuacji w pierwszej połowie stworzyliśmy kilka. No, zamieniliśmy bramkę po rzucie karnym, który ewidentnie był. Strzeliliśmy do przerwy jedną bramkę. Uważam, że tutaj ukłon dla, dla gości. Trzeba przyznać, że zespół jest dobrze zorganizowany. Te ostatnie wyniki, te sześć siedem meczy bez, bez porażki rzeczywiście pokazują, że ta drużyna jest na fali, ale uważam, że my zagraliśmy dobrze, natomiast te boisko w tych kluczowych momentach przy tej finalizacji niestety czasami sprawiało nam takiego psikusa. Wyszliśmy na drugą połówkę, dążyliśmy do podwyższenia wyniku. Udało nam się ten wynik podwyższyć na dwa zero. Uważam, że mieliśmy mecz pod kontrolą. Przeciwnik nie stworzył sobie jakichś sytuacji stuprocentowych. Ja żałuję sytuacji, w której Mosiejko dostał czerwoną kartkę. Uważam, że, że niesłusznie. Natomiast no, to jest sytuacja, w której albo sędzia dyktuje kolejny, kolejny rzut karny, albo daje żółtą kartkę. No, podjął taką decyzję, to jest decyzja sędziego, natomiast my niestety troszeczkę z tego ucierpieliśmy, musieliśmy grać końcówkę w dziesięciu, ale po raz kolejny pokazaliśmy, że mamy jedną chyba z najlepszych obron-, obrony w Polsce. Uważam, że mamy najmniej straconych bramek na pewno w naszej czwartej lidze, ale, ale też chyba na całej, na całej takiej płaszczyźnie czwartoligowej. No i tutaj chcę podziękować, że mimo osłabienia graliśmy na zero z tyłu, dowieźliśmy dwa zero, cieszymy się z kolejnego zwycięstwa i czekamy na ostatnie dwa mecze. Zobaczymy, jak, jak będą przebiegać. Chcemy te dwa mecze oczywiście jak każdy wygrać.
Gwardia Koszalin wygrywa dwa do zera z Iną Goleniów. Dwie bramki Mateusza Piotrowskiego, obie z rzutów karnych. No i tak jak powiedziałem przed relacją, nie było to łatwe spotkanie, ale mimo wszystko komplet punktów pozostaje w Koszalinie. Przechodzimy do Bałtyku Koszalin, który w tej kolejce spotkań mierzył się na wyjeździe z Mechanikiem Bobolice. Mechanik Bobolice na swoim stadionie potrafi uprzykrzyć życie faworytom. Przekonała się o tym na przykład Kluczewia Stargard, która przegrała właśnie w Bobolicach dwa do trzech. Także to nie jest łatwy teren. Bałtyk przyjechał na to spotkanie w roli faworyta i w zasadzie potwierdził to, że jest tym faworytem. Już bardzo szybko zdobyta pierwsza bramka i w efekcie mecz ustawiony. To pierwsze trafienie z rzutu karnego Dominika Pawłowskiego. Druga bramka w drugiej części Miłosz Stępnik i ostatecznie Bałtyk wygrywa dwa do zera, choć gdyby był skuteczniejszy, to ten wynik byłby zdecydowanie bardziej okazały. Komplet punktów dla drużyny koszańskiej. Podsumowanie tego, co się działo w piętnastej kolejce spotkań, tabela i zapowiedź kolejnej serii pojedynków. Komplet wyników piętnastej kolejki spotkań w piłkarskiej czwartej lidze. Gwardia Koszalin wygrywa z Iną Goleniów dwa do zera. Bałtyk wygrywa na wyjeździe z Mechanikiem Bobolice dwa do zera. Wybrzeże wygrało dwa do zera z Białymi Sądów. Polski Cukier Kluczewia Stargard wygrywa z Chemikiem Police dwa do jednego. Bez bramek w starciu Perły Dygowo z Iskierką Szczecin. Orzeł Wałcz przegra z Olimpem Gościno dwa do czterech. Błękitni przegrywają z Unią Dolice jeden do dwóch. M K P Szczecinek pokonał Darłowie Darłowo trzy do jednego. Odra Chojna wygrała z Wieżą Postomino trzy do jednego. W tabeli prowadzi Wybrzeże Rewal z dorobkiem czterdziestu dwóch punktów, tyle samo ma Bałtyk Koszalin, czterdzieści Gwardia Koszalin, trzydzieści dwa Kluczewia Stargard, dwadzieścia dziewięć Biali Sądów, dwadzieścia trzy Ina Goleniów, po dwadzieścia dwa Iskierka Szczecin, Perła Dygowo i Mechanik Bobolice. Dolna część tabeli Olimp Gościno szesnaście punktów, tyle samo mają Błękitni, po piętnaście M K P Szczecinek i Odra Chojna, trzynaście Chemik Police, dwanaście Darłowia Darłowo, po dziewięć Orzeł Wałcz i Unia Dolice, siedem punktów Wieża Postomino. Program szesnastej kolejki. Bałtyk Koszalin zmierzy się na swoim stadionie z Kluczewią Stargard. Olimp Gościno podejmuje Gwardię Koszalin i Goleniów zmierzy się z Błękitnymi. Darłowia podejmuje Perłę, Odra zmierzy się z Orłem, Unia podejmuje M K P, Chemik zmierzy się z Wieżą, Wybrzeże podejmuje Mechanika i Iskierka zmierzy się z Białymi. Dla przypomnienia, w najbliższej kolejce Gwardia Koszalin mierzyć się będzie na wyjeździe z Olimpem Gościno, ale prawdziwe święto piłkarskie i największe emocje to tutaj w Koszalinie, bowiem Bałtyk Koszalin podejmować będzie Polski Cukier Kluczewie Stargard. Faworyci w starciu, chociaż Kluczewia ostatnio no nie spisuje się za dobrze w tym sezonie. Kluczewia, przypomnę, w poprzednich rozgrywkach do końca biła się o awans do piłkarskiej trzeciej ligi. To się nie udało, a w tym sezonie będzie to niezwykle trudne dla ekipy ze Stargardu. Zdecydowanie w lepszej sytuacji w tej chwili Bałtyk, który ma już dziesięć punktów przewagi nad Kluczewią. Także zapowiada się ciekawa konfrontacja. Kluczewia mógł, mogłaby zwycięstwem w Koszalinie wrócić niejako do gry w rywalizacji o awans, natomiast Bałtyk zwycięstwem w zasadzie mocno by się umocnił w tej ligowej czołówce. Pozostałyby już tylko trzy ekipy w rywalizacji o to, żeby zająć pierwsze miejsce i awansować. Także sporo emocji w najbliższą sobotę tutaj w Koszalinie. Początek meczu o godzinie trzynastej. A dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Państwa na kolejne wydanie magazynu Liga Max za tydzień. Do zobaczenia.